Dzień dobry, witamy Państwa w restauracji rustykalnej. Agnieszka Kandarian i pan Zenon Latański.
Latański Zenon.
A dzisiaj przygotujemy dla Państwa, Panie Zenku, co to będzie?
Bardzo proste danie na takie szybkie przyjście gości niespodziewane, jak to nazwać, czyli tortille z mascarpone z sałatą lodową i tu mamy do wyboru szynkę parmeńską albo szynkę dojrzewającą i łososia. Wtedy dosłownie robi się to moment, parę chwil, to zaraz zaprezentujemy, wtedy możemy podać gościom i zawsze mamy jakieś wyjście, alternatywę. A często bywa tak, że goście się nie zapowiadają, tylko wpadają do nas do domu i mamy problem.
Czyli to będzie danie na zimno, tak?
Na zimno. I proszę Państwa, mamy tortille.
Tu mamy placki.
Możemy kupić różne rozmiary. Są dostępne, tak, kukurydziane, pszenne.
Pszenne placki. Mhm.
I tortilla, żeby nabrała smaku, ja zawsze ją biorę troszeczkę podpiekę. Czyli po prostu na suchą patelnię.
Czyli podpiekamy przed położeniem farszu.
Przed położeniem chwileczkę będziemy musieli potem poczekać, żeby ona się leciutko zestudziła.
Placki mamy pszenne.
Dosłownie. A, już. Już się nam tutaj gaz zaraz od... zaświeci. A, już mamy. I proszę Państwa, poczekamy, jak patelnia nam się nagrzeje. Podpieczemy delikatnie z prawej i z lewej strony. Chwilkę poczekamy, żeby yy, placek nam wystygł, bo jeżeli na ciepły placek posmarujemy serem yy, mascarpone. Jeżeli ktoś yy, stwierdzi, że to jest za tłusty ser, może użyć yy, serka delikatniejszego, na przykład yy, almette. No, w zależności od tego, kto jakie tam preferencje ma. Można również y, użyć y, fety, z tym, że fetę przedtem trzeba troszeczkę wziąć y, widelcem albo nożem na desce, rozgnieść, rozpracować.
No możemy użyć tu różnych dodatków, bo to jest danie meksykańskie, tak?
Tak, różnych serów, ale te sery y, to jest takie, można powiedzieć, i meksykańskie, i właściwie bardziej to jest y, y, tutaj y, bałkańskie, czyli y, rejonu Morza Śródziemnego.
Kładziemy.
I wtedy różne dodatki te, wtedy stosujemy. Tak jak wspomniałem, szynkę parmeńską wędzoną, długo dojrzewającą łososia. Możemy użyć każdej innej wędliny.
Musimy z, musimy z tym plackiem uważać, żeby on nam się tak nie spiekł, żeby się nie pokruszył.
Za mocno nie spiek, dlatego że przy, jak za mocno spieczemy, to jest placek pszenny, zacznie nam się kruszyć, rozwarstwiać, no i niestety efekt będzie taki, że się po prostu nie da tego zwinąć, jak będziemy za chwilę prezentowali. I proszę Państwa, wracając do dodatków.
Tak jak szynka, łosoś mamy w domu, no wiadomo, nie mamy szynki długo y, dojrzewającej czy łososia w domu. Mamy inną wędlinę, mamy przykładowo jakąś szyneczkę y, y, konserwową czy jakąś drobiową. Jest tego
Ale dobrze byłoby, gdyby to był taki wyrazisty smak.
dosłownie. I wtedy y, po prostu taką szyneczkę zawijamy. Zaraz będziemy prezentowali, także y,
Tutaj pieczemy ten placek na suchej patelni.
tak, bez tłuszczu, bez niczego.
My go po prostu podgrzewamy, żeby on był chrupiący.
Tak. To jest jedno i ono się zaraz, na, zaraz zaprezentujemy, on się fajnie e, weźmie, podpiecze. My akurat podamy tutaj na mieszance różnych sałat, żeby po prostu uzyskać kontrast. W domu możemy podać z, z innymi dodatkami, tak jak to tam na, dalej na stole widać, e, z pomidorami, z papryką. E, e, możemy to później ułożyć na liściu e, e, sałaty lodowej, która będzie wchodziła właśnie w skład.
A możemy to ułożyć na niczym na przykład.
Możemy również po prostu podać na półmiseczku i do tego cząstki właśnie pomidora. Mamy sezon właśnie teraz na pomidory, na, na wszystkie te owoce, płody ziemne, takie jak właśnie paprykę, pomidory, ogórki. I jako dodatek do tego szynką.
Coś już nam tu szumi.
Tak, i zaraz zobaczymy. Jeszcze momencik, ona się robi złota.
Będziemy, tak, zrobimy jeden placek z łososiem, drugi placek z szynką, tak?
Dosłownie, dosłownie tak. I, i potem to podamy bardziej tak ekskluzywnie, jak to wypada. Ale mówię, tak jak wspomniałem wcześniej, możemy do tego również dodać, jak ktoś ma, yy, lubi właśnie zioła, koper, natkę pietruszki, żeby podkreślić.
Widać, jak ten placek nam rośnie troszeczkę.
Tak, on troszeczkę zaczyna bąblować. A proszę Państwa, mamy złoty kolorek i taki kolor wystarczy, żeby ta, ten placek był chrupki i elastyczny. Przy drugim nam pójdzie już szybciej, bo patelnia już będzie po prostu rozgrzana i wówczas yy, praktycznie prawa, lewa i tak, tylko przy przewracaniu ja już mam po prostu yy, przyzwyczajone dłonie do ciepła.
No, on tu rośnie.
W domu bym proponował wziąć łopatkę plastykową i wtedy sobie po prostu odgiąć i sprawdzić. Jeszcze momencik i druga strona będzie gotowa. Jest to niestety gorące i trzeba uważać, żeby się nie poparzyć.
Nie jest już gotowy? To ja...
Już będzie prawie. O, przerzucimy ją. I proszę bardzo, z drugiej strony on troszeczkę bąbelków dostał.
To?
Te bąbelki wezmę.
To może pan, ja będę piekła ten placek, a pan już pokaże widzom. Ja sobie może pożyczę.
Proszę Państwa, teraz musimy troszeczkę poczekać, żeby to przestygło. Dlaczego? Dlatego, że jak będziemy smarowali mascarpone, czyli bez różnicy czy, czy innym serem, pod wpływem ciepła on nam tak jak masło za, zacznie się zachowywać, czyli po prostu zacznie nam się topić.
Topić.
Tak. W tym wypadku możemy sobie przygotować tutaj półmiski do zaserwowania tego dania.
Tu na tej stronie sobie uszykujemy. Będziemy tutaj z panią Agnieszką sobie przygotujemy dodatki, tak jak z pomidora, tak jak wspomniałem, z warzyw.
Powoli, powoli już nam się to też... No zimny już jest ten placek.
Jeszcze chwileczkę poczekamy, jak on dobrze przestygnie, bo tak jak powiedziałem, zaraz...
Czy ta sałata będzie jakoś doprawiona?
Tak, ona y, będziemy, jak zawiniemy, zwiniemy tortillę, będziemy zawijali folię aluminiową, po kolei będę zaraz prezentował. To sałata y, będą ułożone na tym właśnie rulony z tortilli.
Pięknie nam się smaży ten placek.
I proszę Państwa, smarujemy tak jak smarujemy naleśniki. Jeszcze jest troszeczkę przyciepłe i troszeczkę nam się ślizga.
Ale to nie musi być jakoś tak szczególnie równomiernie rozsmarowane. Proszę zobaczyć, co nam się tu dzieje.
Tak, to już możemy wyłączyć, można przerzucić, bo za, za momencik weźmie się, przypiecze za mocno.
Będziemy go studzić teraz. Ja nawet położę sobie tutaj.
Na talerzu pójdzie szybciej mhm. wystudzenie, bo dlatego, że talerz porcelana jest chłodna.
Przekładamy. Ja mogę już sobie tą sałatę wziąć, tak?
Oczywiście tak. I
Czy, czy jakiś ma pan szczególny plan w związku z tą sałatą?
nie, nie.
Nie.
Sałatę po prostu na środku talerza ładnie roz, y, rozłożyć i na to będziemy układali.
I na tym będzie.
Ułożymy sobie, zrobimy to w formie takiej gotowej przekąski.
Tutaj, tu.
O, super. I nam tutaj się ładnie wystudzi. Ja poproszę sałatę lodową. O, tak. I proszę Państwa,
Tak, sałata lodowa nadaje bardzo fajny kolor. Jak to się zwinie,
tak, y, to w przekroju jest po prostu zielonkawe. Z tym, że no wiadomo, nie mamy zawsze sałaty lodową, nie mamy lodowej w domu, ale bywa, że mamy y, sałatę maślaną, czy jakąś inny rodzaj sałaty. Tak jak wspomniałem wcześniej, goście wpadają, robi, bierzemy taką sałatkę, układamy, rwiemy na większe kawałki, układamy na tym rozsmarowanym serze. Tak to y, dwie trzecie powierzchni y, tortilli, czyli
tu mamy na trzy porcje. Rozkładam to na trzy porcje.
oczywiście możemy na trzy porcje, tak, tak.
I mamy też bardzo ładne kolory. Proszę zwrócić uwagę na kolorystykę, że tutaj mamy jasną zieleń, ciemną zieleń i bordo. Bardzo ładnie nam to kontrastuje.
I na tą sałatkę układamy, tu teraz y, tą pierwszą zrobimy z szynką dojrzewającą, albo z jakąś, mówię, y, tak jak mówię, cienko krojoną wędliną.
I też układamy dwie trzecie placka, ciasno zwijamy. Leciutko docisnąć. Proszę Państwa, możemy taką tortillę przygotować e, z dnia na dzień. Jeżeli wiemy, że następnego dnia e, goście nam się zapowiedzieli na następny dzień. Wówczas zawijamy w folię.
Panie Zenku, jeżeli wiemy, że goście nam się zapowiedzieli z dnia na dzień, to po prostu wyjeżdżamy z domu i zamykamy drzwi.
<laughs> To, to bywa tak, tylko że niestety z biegiem czasu stwierdzimy, że zostaliśmy sami na tym świecie. Także jak na, na dzień zawijamy folię, możemy zostawić na drugi dzień. Wtedy tylko wystarczy odwinąć.
Ładnie serek nam się zetnie.
Dosłownie on ładnie nam się, i tym bardziej, że ona nam się wystudzi. Zaczynamy krojenie, czyli odcinamy pierw jedną stronę i w to sobie w, będziemy kroili sobie w dzwoneczki. W zależności nie grubsze.
Ale to też jest bardzo dobre, bo proszę nie mówić, że to, to jest bardzo dobry kawałek.
Oczywiście. Nie, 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 no broń Boże to wyrzucać. W czasie, w czasie e, szykowania możemy się sami degustować te dane kawałeczki, bo to oczywiście jest dobre.
Możemy odłożyć, bo on... Możemy. <laughs> To je na razie odłożymy, później może będziemy mieli jakiś pomysł.
A przy stole możemy zachować powściągliwość, że my to zrobiliśmy tylko dla gości. Oczywiście wcześniej już degustując.
Co pan dzisiaj opowiada, to po prostu ludzkie. Dawno pana po prostu nie było u nas w programie i ma pan dzisiaj taką wenę twórczą. Tego nie wyrzucać.
Oczywiście, proszę Państwa. Po przekrojeniu w dzwoni, takie dzwoneczki właśnie widać fajnie tortillę, zieloną obwódkę od sałaty, białe...
Pięknie to wygląda, bardzo pięknie. I pięknie pachnie.
Tak.
Jednak ta szynka wędzona nadaje.
To jest, no jest droższa na pewno, ale ona nadaje bardzo silny, charakterystyczny. I wtedy układamy sobie ładnie na sałacie.
Zaraz pokażemy, jak to pięknie wygląda.
Jedną właśnie, tak jak wspomnieliśmy, zrobimy właśnie szynką parmeńską.
A mamy trzy talerze, zabraknie nam.
Czy nie zabraknie, zaraz ładnie rozłożymy.
Ale możemy właśnie położyć jeszcze te kawałki.
I
Możemy czy nie? Możemy. Nie.
zrobimy w ten sposób. Tak. I tu dołożymy trzeci, a tamto zrobimy tak.
Wygląda bardzo.
I proszę Państwa, na razie mamy tak rozłożone, że, tak jak wspomniałem, jest pod spodem sałata. Żeby e, tortilla nabrała odpowiedniego smaku, musimy troszeczkę ją zakwasić. Czyli delikatnie możemy polać octem balsamicznym, ciemnym.
Ale delikatnie.
Zarazem troszeczkę nam tutaj skapnie na sałatę, także już mamy troszeczkę przyprawioną.
Sałatę.
Delikatnie możemy po sałacie polać olej oliwą z oliwek.
Albo zwykłym olejem.
Oczywiście, bo wiadomo, nie, nie zawsze wszystkie produkty są w domu. I teraz możemy dekorować. Wiadomo, że to jest przystawka, no to wtedy, żeby jeszcze dodać kolorystyki, ożywić to, dodamy Pomidora, który będzie również dodatkiem do całego dania.
A z łososia zrobi pan też jedną?
Tak, tak, zaraz zrobimy z łososia.
Będzie widać?
Tamta nam już jedna przestygła. Tutaj pani Agnieszka ładnie dodatkami jeszcze właśnie udekoruje.
Tak.
Mamy zieleninę, także można do tego dodać zieleninę, całą bukiet zrobić. My to zrobiliśmy w formie takiej bardziej e, przystawki dla e, powiedzmy jednej osoby.
Ale to jest dość sycące, może być daniem głównym również, prawda?
Oczywiście. Proszę Państwa, teraz zaprezentuję, zrobimy drugą z łososiem. Praktycznie jest ta sama procedura. Tu mamy o tyle lepiej teraz, bo ten drugi nam placek ładnie wystygł.
A tu jeszcze.
I serek nam się pięknie rozsmarowuje na całej powierzchni.
Pan tego sera nie żałuje. Ja bym tego mniej posmarowała, bo jednak ten ser jest tłusty.
No tak, proszę Państwa, dlatego my to prezentujemy w sumie w formie takiej bardziej obfitej.
Ale można w formie light.
Można zrobić właśnie tak, jak tutaj pani Agnieszka mówi, w formie light, czyli delikatniejsze. Można sobie poszukać sery o mniejszej zawartości tłuszczu. No wszystko zależy od inwencji Państwa. My pokazujemy tylko yy, wzór.
A wygląda to przepięknie. Ja już może trochę pokażę, jak to wygląda, bo się nie mogę doczekać. Ale niech pan robi, niech pan robi.
Oczywiście. I do tego możemy dołożyć, dołożyć po prostu jeszcze odrobinę zielonego.
Bo goście się zbliżają. Pięknie to wygląda, super.
Jest chociaż pewno, ale koper nada taki. Także proszę Państwa, tak będzie wyglądało jedno.
Pięknie.
Mamy jedną przystaweczkę, a drugą zrobimy właśnie z łososiem.
Jedno.
Proszę Państwa, my tu robimy takie bardziej wykwintne, ale można również zrobić, często robimy w domu pasty rybne, takie jak z makreli, czy praktycznie wszystki, cały podkład, wszystko jest takie same. Jedynie dajemy na, do środka pastę z makreli albo makrelę bierzemy świeżą, rozgniatamy widelcem.
Pasta z makreli to jest bardzo fajny pomysł na program. Niech pan robi, niech pan robi, panie Zenku, bo zaraz się goście zbliżają, a pan gada.
Dosłownie. I tak jak poprzednio, ciasniutko zwijamy
I kroimy.
i kroimy w cząsteczki.
Super, bardzo szybkie, lekkie i pięknie wyglądające. A ja to sobie od razu zabieram.
Proszę Państwa, z łososiem wygląda w ten sposób.
Może...
Jest delikatniejszy, piękny kolor, taki różowy kolor łososia. Również będzie atrakcyjnie wyglądał.
No łososia trzeba lubić po prostu.
Tak, tak.
Proszę Państwa, przy łososiu jest jeszcze jedna rzecz. Jak każda ryba wędzona, dość, że skrop...
Ja mogę sobie to wziąć?
Tak, tak, proszę bardzo. Dość, że skropimy octem balsamicznym, dodajemy jeszcze dodatkowo y, plasterki cytryny. Cytryna dodatkowo nam zakwasi i to nabierze troszeczkę ciekawszego smaku. Dołożymy również pomidorka, bo to, tak jak mówiliśmy, jest przystawka.
Nic się nie może zmarnować.
Nie no, oczywiście.
I właściwie tych produktów było niewiele, a danie nam się przygotowało dla czterech osób. Takie porządne.
Również leciutko skrapiamy octem balsamicznym, a oprócz tego, tak jak powiedziałem wcześniej, dodajemy jeszcze cytrynę, bo tego wymaga po prostu ryba. I proszę Państwa, w parę minut, jak tutaj Pani Agnieszka powiedziała, stworzyliśmy,
Danie o wielkiej urodzie.
wygląda to w ten sposób. Tamte mamy z szynką, tu mamy z łososiem. Tak jak wspomniałem, możemy zastosować do tego różnego rodzaju pasty rybne, tak jak pastę właśnie z makreli. I wtedy mamy bardzo szybką zakąskę.
Bardzo chciałabym się zaprezentować przy tym daniu. Także na dzisiaj to już chyba koniec. Z restauracji rustykalnej danie o wielkich walorach smakowych, przepięknej urodzie.
Na tym kończymy.
Zenon Latański, Agnieszka Kandarian. Zapraszamy do rustykalnej. Dziękujemy.